Chciałbym dzisiaj krótko opowiedzieć Wam o Tamar. Historia Tamar rozpoczyna się tak naprawdę od historii Judy. Juda po tym, jak sprzedał wraz ze swoimi braćmi brata Józefa, postanowił opuścić swojego ojca, opuścić braci i pójść własną drogą. W ten sposób też oddalił się od Boga i zaczął dodawać grzech do grzechu. Na początku ożenił się z kobietą kananejską, co było zabronione. Izraelici mieli żenić się z kobietami ze swojego rodu, natomiast nie wolno im było żenić się z kobietami kananejskimi. Juda jednak tak zrobił. Jego żona urodziła mu trzech synów. I gdy synowie dorośli, postanowił wybrać żonę dla swojego najstarszego syna. Tą żoną miała być właśnie Tamar. Słowo Tamar to imię oznacza palmę daktylową. Dziewczyna, która nosiła to imię, miała wyrosnąć na piękną kobietę, na kobietę, która jest płodna, która jest pełna wdzięku, która jest przystosowana do trudnych warunków pustynnych, która pod wpływem wiatru chwieje się i którą trudno wyrwać z korzeniami. Czy Tamar była piękna? Nie wiadomo. Na pewno była kobietą, dziewczyną, pewnie bardzo młodą, bardzo wystraszoną. Kananejczycy bali się Hebrajczyków, bali się ich Boga. Wiedzieli, że jest to Bóg potężny, Bóg, który ma moc. Oni sami czcili posążki drewniane. Natomiast Hebrajczycy czcili wielkiego Boga, który im pomagał. Gdy Tamar weszła do domu Judy, na pewno była osobą wystraszoną, ale pewnie intrygował ją ten właśnie nieznany Bóg, ten wielki, potężny Bóg, o którym tyle słyszała. Jej mąż miał na imię Er. Er oznaczało obrońcę. Tamar pewnie liczyła na to, że wreszcie ktoś zapewni jej poczucie bezpieczeństwa, że będzie mogła rodzić dzieci, że spełnią się jej marzenia. Jednak spotkało ją wielkie rozczarowanie. Otóż okazało się, że Er jest człowiekiem okrutnym, że tak naprawdę jego czyny nie były dobre. Jego czyny były zupełnie były złe. Nie wiadomo dokładnie, jak odnosił się do Tamar, ale podejrzewam, że bił ją, że może poniżał ją, być może pił, być może nawet chwalił się tym, co robi wśród swoich kolegów gdzieś tam w karczmie, gdy do nich wracał.
Jego czyny nazwane są słowem kadem, to znaczy w zasięgu wzroku. Te jego czyny niegodziwe. W zasięgu wzroku znaczy to, że tak naprawdę Er nie wstydził się tego, że źle postępuje, a wręcz obnosił się z tym takim złym postępowaniem. Nie miał szacunku ani do Boga, ani do ludzi. Dlatego Bóg go uśmiercił. Co czuje Tamar w tej sytuacji? Ulgę? Czy też wielki, głęboki smutek, żal, rozczarowanie? Czy możesz odnaleźć się w jej sytuacji? Być może również wychodząc za mąż spodziewałaś się, że twój mąż zapewni ci poczucie bezpieczeństwa, że będziesz szczęśliwa, że będziesz miała dzieci. A spotkało cię coś przykrego, spotkało cię rozczarowanie, spotkał cię jeden wielki smutek i jedna wielka udręka. Jednak życie Tamar na tym się nie kończy. Prawo w Izraelu, prawo lewiratu mówiło o tym, że jeżeli zmarł mąż kobiety i nie zostawił jej potomka, to najbliższy krewny bądź jego brat miał obowiązek dopełnienia właśnie tego, by spłodzić potomka, by nie zaginął ród jego brata. I ten obowiązek spoczywał na młodszym bracie Onanie, który to poślubił właśnie wdowę po swoim bracie Tamar i miał zapewnić potomka swojemu bratu. To prawo lewiratu było jakby jednym z największych praw, a może i największym w Izraelu, dlatego że wtedy najwyższą wartością było właśnie życie, była płodność, było zapewnienie potomstwa. Ale Onan, nie wiadomo dlaczego, nie chciał zapewnić potomka swojemu bratu. Wiedział o tym, że jeżeli spłodzi Tamar syna, to wtedy tak naprawdę nie będzie on należał do niego, tylko będzie dziedzicem jego brata. I mimo tego, że współżył z Tamar, to nie doprowadzał do zapłodnienia. Tamar znalazła się w bardzo upokarzającej dla niej sytuacji. Czuła się źle, bo wiedziała, że dzieje się coś niedobrego, że Onan sprzeciwia się temu najważniejszemu prawu, prawu życia, które wtedy obowiązywało w Izraelu. Bogu również nie podobało się to, co robił Onan. Dlatego Onan bardzo szybko umarł. Niesamowite jest to, że Bóg uśmierca dwóch potomków Judy, który z kolei był potomkiem Abrahama, Izaaka i Jakuba, którym Bóg zapewnił swoje błogosławieństwo. Bóg uśmierca Era i Onana po to, żeby przeprowadzić swój plan. Dlatego, że Boże myśli są zupełnie inne niż nasze ludzkie. Ale wracajmy do Tamar. Co czuje wtedy Tamar?
No, pewnie nie może uwierzyć w to, co się stało. A co robi Juda? Juda zaczyna podejrzewać Tamar o to, że tak naprawdę ciąży na niej klątwa i to z jej powodu jego dwaj synowie umarli. Według prawa powinien przeznaczyć ją swojemu trzeciemu synowi. Ale Juda wymyśla inny plan. Mówi Tamar, żeby wróciła do domu swojego ojca i jak jego najmłodszy syn dorośnie, wtedy zostanie jego żoną. Tak naprawdę Juda wcale nie chciał oddać swojego trzeciego syna Tamar, dlatego że myślał sobie, że być może jego trzeci syn również umrze, gdy zostanie mężem Tamar. Tamar czuje się odtrącona, czuje się jak niepotrzebny przedmiot. Musi wrócić do domu ojca, upokorzona, wdowa, bez dzieci. Jest na pewno bardzo nieszczęśliwa, bardzo samotna. Czuje się odrzucona, niezrozumiana. Czy możesz się z nią utożsamić? Czy czułaś się wykorzystana, odtrącona wtedy, gdy ktoś wyssał ciebie już wszystko to, co dobre, najlepsze soki, najlepsze lata, wszystkie twoje możliwości, całe zdolności, a potem odstawił cię na boczny tor. Być może doznałaś czegoś takiego w pracy albo w jakimś związku. Tamar wraca do domu ojca. Jednak zadziwiające jest to, że Tamar w całej tej sytuacji nie robi Judzie żadnych wyrzutów, żadnych wymówek, nie kłóci się, nie stara się udowodnić swojej racji, tylko po prostu posłusznie wypełnia jego wolę. Podobnie było wtedy, gdy była żoną Era i Onana. Cały czas milczała i to jej milczenie jest bardziej wymowne niż jakikolwiek krzyk, jakiekolwiek pretensje. Wraca do domu ojca i myślę, że wtedy tak naprawdę Tamar zbliża się do Boga. Wtedy tak naprawdę woła do tego, do którego należy cały wszechświat i który może wszystko. Jemu być może mówi o swojej niesprawiedliwości, o tym, że została źle potraktowana. I Bóg jej wysłuchuje. To niezwykłe, że właśnie w takiej sytuacji Tamar zwraca się do Jezusa, ale jest to też lekcja dla nas. Gdy czujesz się wykorzystana, odstawiona na boczny tor, tak naprawdę ludzie niewiele ci pomogą, ale zawsze możesz przyjść do tego, który cię kocha i który chce ci pomóc, który chce po prostu, byś była szczęśliwa, chce ci pobłogosławić. Zawsze możesz się zwrócić właśnie do Niego.
Na Tamar przychodzi czas samotności i wyczekiwania, czy Juda spełni swoją obietnicę i jego najmłodszy syn zostanie jej mężem, czy też nie. Ale w tym czasie samotności jestem przekonana, że Tamar spędza niejedną chwilę z Bogiem i rozmawia z Nim. I Tamar rozumie znacznie więcej niż Juda i jego synowie. Wie, że jej rolą jest przekazywanie życia. Wie, że powołana została do tego, żeby przekazać życie i za wszelką cenę chce wypełnić to powołanie. Dlatego w jej sercu pojawia się niecny plan. Pewnego dnia Tamar dowiaduje się o tym, że Juda będzie przechodził niedaleko miejsca, gdzie ona mieszka. Dlatego Tamar wtedy zrzuca szaty wdowie i ubiera się w strój nierządnicy. Zakłada chustkę na swoją twarz i siada przy drodze. Gdy Juda przechodzi, widzi ją i nagle zaczyna jej pożądać. Postanawia skorzystać z jej usług. Tamar godzi się, ale żąda od Judy zastawu. Juda sam prosi ją, żeby się z nim przespała, ale nie ma niczego i obiecuje dać jej młodą kózkę. Jednak przy sobie nie ma tej kózki, dlatego postanawia oddać jej w zastaw insygnia rodu. Tymi insygniami rodu była pieczęć, sznur i laska. Juda myślał, że wkrótce odzyska swoje insygnia, gdy pośle Tamar kózkę. Jednak tak się nie stało. Korzysta z jej usług. Tamar wraca do swojego domu i znów ubiera szaty wdowie. Po 3 miesiącach jednak okazuje się, że Tamar jest w ciąży. I jego znajomi Judy, donoszą o tym właśnie Judzie, że Tamar, jego synowa, zaszła w ciążę. Wtedy Juda pokazuje tak naprawdę, jakim jest przewrotnym człowiekiem. Wydaje krótki wyrok. Spalcie ją. Była to najgorsza kara za to przewinienie. Juda nie myśli o tym, że sam nie tak dawno, 3 miesiące temu, skorzystał z usług nierządnicy i zgrzeszył. Ale wydaje tak okrutny wyrok na Tamar. Historię Tamar możecie przeczytać w Księdze Rodzaju w 38 rozdziale. Ja dzisiaj chciałam przeczytać krótki fragment. Po upływie około 3 miesięcy Juda otrzymał wiadomość. Twoja synowa Tamar dopuściła się nierządu i zaszła przy tym w ciążę. Wyprowadźcie ją więc i spalcie, zdecydował Juda. A gdy ją wyprowadzono, posłała wiadomość do teścia. Zaszłam w ciążę z mężczyzną, do którego należą te rzeczy. Rozpoznaj proszę. Kazała zapytać, czyja to pieczęć, sznur oraz laska.
Juda rozpoznał swoje rzeczy. Sprawiedliwość jest po jej stronie, nie mojej, uznał. Przyznaję, nie dałem jej mojemu synowi Szeli. Juda poczuł ogromny wstyd. Jednak Tamar nie upokorzyła go przy wszystkich. Nie powiedziała jego znajomym, jak niecnie Juda z nią postąpił, dlatego że jej celem było przekazywanie życia. To było jej zadanie i to zadanie wypełniła. Wkrótce Tamar urodziła dwóch synów, dwóch chłopców. Jeden z nich, Peres, znajduje się w rodowodzie Jezusa. W tym rodowodzie Jezusa jest wiele męskich imion, ale tylko kilka imion żeńskich. Pierwszym tym imieniem jest imię Tamar, a zaraz po niej jest imię Rahab, imię prostytutki. Bóg nie ukarał Tamar za jej czyn, ale ją wywyższył. Spodobało mu się to, że wypełniła swoje zadanie, że przekazała życie, które jest najwyższą wartością. Biblia nie jest galerią bohaterów i ludzi bez skazy. Wręcz przeciwnie. Jest galerią ludzi, którzy popełniali grzechy. I właśnie tacy ludzie mieli swoje miejsce, znaleźli swoje miejsce w planie zbawienia. Jezus przyszedł do grzeszników i podobają mu się ci, którzy pełnią Jego wolę, którzy przekazują życie, którzy stają w miejscu powołania. Nie podobają mu się ci, którzy są sprawiedliwi, zwłaszcza we własnych oczach, dlatego że tacy Jego nie potrzebują. On właśnie przyszedł do każdej z nas, jeżeli czujemy się grzeszne, jeżeli czujemy się odrzucone, czujemy się zdeptane, poniżone. On przyszedł właśnie wtedy do nas po to, żeby zabrać nam to, ale żebyśmy w Jego miłości, w Jego sprawiedliwości, w Jego pokoju, w Jego radości przekazywały życie. Tym życiem są słowa Ewangelii. Naszym zadaniem jest głoszenie Ewangelii, jest mówienie o tym, jak właśnie wspaniały jest Jezus. To przekazywanie życia, to mówienie o tym, że tylko Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Tylko w Nim jest zbawienie. Tylko w Nim jest odkupienie i życie nie tylko teraz tutaj, ale też życie wieczne. Kochany Tato w niebie, ja dziękuję Ci za Twojego Syna Jezusa Chrystusa i za to, że w Nim jest życie i za to, że życie nadal jest najwyższą wartością, ale to życie nieprzemijające, życie Zoe, które Duch Święty wlewa w każdą z nas. Dziękuję Ci, Panie, za to, że powołałeś nas do życia, ale powołałeś nas też do tego, żebyśmy to życie przekazywały dalej. Nie tylko życie fizyczne, rodząc dzieci, ale przede wszystkim rodząc dzieci duchowe.
Panie, ja otwieram się na Ciebie, otwieram się na Twoje pomysły, otwieram się na Twoje sposoby, na Twoje podpowiedzi, w jaki sposób to robić, w jaki sposób docierać do ludzi, po to, żeby opowiadać im o Tobie, o tym, że nie ma innej drogi do zbawienia, że nie ma innej prawdy, że tak naprawdę ich własna sprawiedliwość, wszystkie dobre uczynki, którymi próbują sobie zasłużyć na zbawienie na niebo, są niczym, są jak skrwawiona szmata. Jedynie Ty i Twoja miłość dają życie i dają zbawienie. Panie, naucz mnie głosić Ewangelię. Ja otwieram się, Panie, po to, żebyś wypełnił mnie swoimi sposobami i bym miała na tyle odwagi, żeby iść do tych, których mi wskażesz i mówić im o tym, że w Jezusie jest życie i zbawienie. Panie, ja się o to modlę za siebie, za każdą z nas, żebyśmy były odważne i żebyśmy były gotowe podejmować kroki, czasami nawet bulwersujące, po to, żeby przekazać życie, które jest w Tobie. Modlę się o to w imieniu Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Amen. Kochane dziewczyny, myślę, że ta historia zachęciła Was do tego, żeby przekazywać życie, żeby głosić Ewangelię, żeby przyznawać się do Jezusa i mówić o tym, że tylko On jest drogą, prawdą i życiem. Błogosławię Wam na nadchodzący tydzień. Do następnej soboty.